Pora pogadać z tym gościem od Spike'a.
Nie wiem. Kurwa, może to sprawka SP. No, to albo leży gdzieś pijany w sztok, albo rozerwały go alfy.
Sprawdzałeś u Kiliana?
Weź nie pierdol, mam tego dość. No, wody nie ma.
Mówi Aiden. Częstotliwość 140 i 200 MHz.
Halo? Aiden?
Tak, miałem się do ciebie odezwać.
Myślałem, że zmieniłeś zdanie. Dlaczego szukasz Waltza, pielgrzymie?
Żeby kogoś znaleźć. Ma na imię Mia. 15 lat temu byliśmy razem w szpitalu i...
Wiem, kogo szukasz, Aiden. Chcesz wiedzieć, dlaczego Waltz przeprowadzał na was eksperymenty. Dlaczego jesteś silniejszy, wytrzymalszy niż inni.
Chcę tylko znaleźć Mię. Szukam jej, odkąd opuściłem obóz ocaleńców. Pomożesz mi czy nie?
Może pomogę. Spotkajmy się.
Gdzie i kiedy?
Przy wejściu do metra przy zatoce. Wejdziesz do tuneli przez otwarty właz GRE. Do zobaczenia.
Pewnie nie robisz tego za darmo.
Muszę opuścić miasto, ale sam nie przetrwam za murami. Zabierz mnie do Nowego Paryża. Po drodze wszystko ci opowiem. Bez odbioru.
Czekaj! Muszę chociaż wiedzieć, czy ona żyje.
Żyję.
No to okej.
Idę na miejsce spotkania. Na razie, Aiden.
Moment, bo mi coś zaciekawiło. Czy to jest mapa Villedoru? Quake Engine, Central Loop, Forest, Obserwatorium, Industry Park, Downtown. Tak, All Villedor, Central Loop. Tu jest A ta część, o tutaj widzicie, Entrierium, kojarzę dobrze nazwę? To coś czuję, że to będzie część któregoś dodatku. Nawet tam widać, że Lawan coś tam kombinowała. Potem pokażę. A propos, jeszcze smaczków.
No, przynajmniej nie musiałem włazić na antenę.
No właśnie. Smaczek dotyczący akurat misji, <laughs> jak to się może powiedzieć, jednej z końcowych, w których Crane musiał się wpierdzielać na wieżę. Co było przerąbaną misją zresztą. Jak dobrze pamiętam, jak dobrze kojarzę. Dobra, znajdźkę sobie stąd zgarnę, bo później jej można znaleźć. Im więcej znajdziek mam znalezionych, tym bliżej do osiągnięcia. Na Steamie. Za wszystkie znajdźki. O, co to było? Rumianek. Dobra, ja nie będę wszystkiego zbierał, bo poza odcinkami sobie będę biegał po Villedorze i zbierał surowce. Ała. Myślałem, że trafiłem. Dobra, par licho w to. Teraz to mniejsze, większe. Bo tu nic ciekawego nie ma na tym obszarze. Więc można płynąć śmiało. Dobra, ja się udaję od razu do Villedoru, żeby nie tracić czasu na odcinku. 3 odcinki to jest prolog. Tak jak to było miejsce miało.
Halo? Tu Aiden. Słychać mnie teraz?
Doskonale. Czyli jesteś blisko.
Przepłynąłem jezioro.
To jesteś prawie przy tunelach. Jest tam wejście. Jedyne, jakie GRE pozostawiło po odcięciu miasta. Idę z drugiej strony, pośpiesz się.
Co jest?
Szybko.
Na czym skończyłem? Że będą 3 odcinki prologu, jak miało miejsce w pierwszej serii. Tylko że to będą 3 albo 4 różnice dialogowe, tak to określę. No tam powiedziałem co innego, a w tej części, a w tym podejściu powiem coś innego. Więc to też jest inaczej.
Pod tym względem. Więc ścieżką
Wchodzę do tuneli. Hej! Słyszysz mnie?
Zaraz się spotkamy. Na razie.
ocaleńców nie idziemy, tylko ścieżka SP. A pewnie trzecia seria to będzie taka szybka seria w połowie gry. Spróbuję jakoś zrobić save'a. W połowie gry,
Hej! Jest tam kto?
połowie gry.
O kurde, źle to wygląda.
I zrobimy sobie wtedy ścieżkę renegatów, bo też jest taka możliwość.
O Boże. O kurwa, przemieniec!
Jesteś cały?
Dziabnął mnie, skurwiel!
Przemieniec. W kanałach jest ich od chuja. Wyjdź na światło, szybko.
Gdzie jest Mia?
Później. Trzeba ruszać. Wytrzymaj. To minie. Wytrzymasz.
To jesteś. Wszędzie cię szukaliśmy. A co z tym tutaj? No, to już trup. Nie miał go.
Chodźmy. Nie mam tego klucza. Przysięgam.
Okej, latareczka. W końcu. Dobra.
Gadaj, kurwy nędzy.
Dobra.
Słowo.
Jeb.
Zniszczyłem go. Własnymi rękami.
Szef coś wymyśli, żeby się ktoś otworzył. Dobra, gdzie on jest?
Przypilnuj go, Tahir, a ja pójdę po szefa. Nie, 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 nie. Tylko nie Waltz. Nie on.
No panie.
Nie ma go. Mówiłem. Zaraz tu wrócę z szefem.
No, podobno miałeś być martwy. Gdzie schowałeś klucz, chłopcze?
Nie wiem, o czym mówicie. Puśćcie go!
A co? No może nas zmusisz, gnojku. Bardzo chciałbym to zobaczyć. Chodź!
Wykończę cię. Długo już nie pożyjesz.
Udła!
Coś ty zrobił z Tahirem! Rozkurwię cię!
Mało mnie obchodzi. Czy jesteś gotowy? Mało mnie obchodzi. Zmierzymy się?
Kto to był?
Nie ma czasu. W kieszeni mam coś dla ciebie.
Co to jest?
Klucz dostępu GRE. Stróżowie prawa go znaleźli. Nie można go zgubić.
Miałeś powiedzieć, co z moją siostrą. Gdzie jest Mia?
Idź do Rybiego Oka. Zapytaj o dziewczynę zwaną Lawan. Daj jej to. Z tym i przy jej pomocy poznasz całą prawdę.
Rozumiesz? Pilnuj klucza. Jeśli Waltz go dorwie, całe miasto, wszyscy zginą.
Waltz! Waltz tu jest?
Tak, zbliżają się. Słyszysz? Renegaci. Uciekaj!
Nie bez ciebie!
Weź to!
Chodźmy.
Co do chuja! Jest nasza zguba, ale nie sama. Naprawimy to. Załatwić go!
Coś mi to nie imponuje.
Nawet się Jest cię, kotku! Sam się prosiłeś! No to masz kłopoty! Jesteś zły! Myślisz, że dasz nam radę? Teraz przegiąłem! Koniec żartu! Nadal się nie poddajesz? Walcz!
Zesrałeś się już?
A, nie nadążasz! Jesteś martwy! Tak ci śpieszno do grobu?
Dopóki jest...
Było się nie pokazywać. Teraz jesteś mój!
Nie mądrze było lecieć z nami.
Zabiję cię na śmierć!
Napiję się twojej krwi. To maksimum twoich możliwości. Pierdolę cię! Ledwie się wchodziło. Teraz ci pokażę, że to nie przelew.
To się dzieci!
Jeszcze jedna runda.
Uciekaj!
Spierdalajmy stąd!
Tak, jesteś tam? Masz mój klucz?
To Waltz! Musimy wiać!
Ale ja go szukam!
Ty idioto, przecież on cię zabije!
Dylan!
Właź do szybu! Szybko! Tędy! Ty pierwszy!
Co ty wyprawiasz?
Waltz nie może dostać klucza Gierę.
Co? Wypuść mnie!
Rybie oko. Lawan. Idź! Jasna zdrajca!
Hej, Dylan.
Hej! Siema!
Puśćcie go. Dlaczego mnie zdradziłeś?
Klucz nie jest twój! Nie możesz!
Gdzie on jest?
Tutaj!
To już jest koniec. Przykro mi.
<laughs> Będziesz płakał?
Raczej nie. Taka kolej rzeczy. Przed godziną 0 mój dziadek zajmował się hodowlą koni. Piękne, rzadkie rasy. Bardzo je kochałem. Pewnego razu jego ulubiony koń przewrócił się i złamał nogę. Myślałem, że dziadek mu pomoże, ale on wyciągnął pistolet i dał mi go do ręki. Powiedział: robisz to dla niego. Potem przycisnął mi palec do spustu. Krzyczałem. Chciałem, żeby mój dziadek zginął, ale wiele lat później zrozumiałem. Czasem po prostu nie ma wyjścia. Nie pozostawiasz mi wyboru, przyjacielu. Ktoś tu jest.
W szybie! Brać go!
Nie, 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 nie! Cholera! A, boli! O, co się dzieje? Kto to kurwa jest?
On nie ma biomarkera!
Czego? O kurwa! O.
Kurwa, przemienia się!
Zabić go! Szybko!
Nie! Powiesić go! Popatrzmy, jak skurwiel zdycha!
Nie, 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 chwila, chwila! Kurwa! Co ja zrobię?
Giń, fiucie!
Ej, już nie robimy!
Skarbie?
Pieprzony przybłęda!
Biedny człowieczyna.
Zabić go!
Nie szybciej byłoby go załatwić łopatą?
No i po nim. Zostawcie go, pojeby!
Hakon! On się zaraz przemieni!
Co ty powiesz? Myślałem, że ma alergię.
Ale on nie jest stąd! Trzeba go zabić!
Jest ze mną, zrozumiano? Nie mówiłem ci, żebyś się nie oddalał, he? Nie mówiłem, kurwa?
Coś ty za jeden.
Zjedzą cię tu. Cii, cii. Później. Jana, dawaj inhibitory.
Co to kurwa jest?
Pospiesz się. Dawaj je tu. O kurwa. Ty fiucie! Ty pojebańcu!
Rusza się. Hakon? Zabij go, Hakon. Zabij go, zanim ja to zrobię.
O, spokojnie. Luz. Chyba się nie zmienił.
Chyba? Hakon nie chce tu tego czegoś.
Wróciłeś do nas. Mrugnij, jeśli rozumiesz.
Kurwa mój łeb.
Prawie się przemieniłeś, ale lampa UV i inhibitory cię ocaliły. No i kij też się przydał. Przeżyłeś. Niech tak zostanie.
Prawie nas pozabijał, a ty se z nim gadasz?
Ej, spokojnie. Boją się. Prawie zniszczyłeś ich warsztat. Musimy spadać. Możesz iść?
Ale nie rozumiem. Dokąd idziemy?
Do kryjówki.
Muszę pójść do rybiego oka.
To oka? Bez biomarkera możesz zapomnieć.
Co to w ogóle jest?
Biomarker monitoruje rozwój choroby w ciemności. To twój bilet do miasta. Bez niego wyjście poza światło to raczej loteria. Nie wiesz, kiedy cię trzepnie. Potrzebujesz biomarkera, a ja wiem, gdzie go znaleźć. Chodźmy.
A Hakon znów się przemienia.
Spoko, wszystko pod kontrolą. Będzie dobrze. Jesteś słaby, odsapnij. Pij.
Serio? I co? Może go jeszcze wykąpiemy?
Przyjemna perspektywa, nie powiem. Następnym razem.
Spadaj, Hakon.
Uwielbia mnie.
Dlaczego mi pomagasz?
Najpierw może co nieco się poznajmy. Ty pierwszy. Skąd masz te blizny?
Nie twój interes.
Nie paplasz. Dobrze, dłużej pożyjesz. Jesteś pielgrzymem? Czy ukradłeś odznakę?
Jestem... Byłem pielgrzymem.
Godzina do zmroku.
Mówię serio, Hakon. Nie zostanie tu na noc.
Masz. Twoja broń i twoje radio. Nawet pielgrzym sobie bez nich nie poradzi. Dobra, chodźmy.
Fajna dziupla.
Nie przyzwyczajaj się. Nie szukamy nowego lokatora. Zwłaszcza takiego, który nas w nocy okradnie.
Nie każdy pielgrzym to bandyta, wiesz?
Aha.
Niezły masz tu warsztat. Składasz lampy UV, co?
Te. Nie powinno cię tu być. Hakon ryzykuje nasze życie. Chcesz, żeby Jana znów zrobiła ci kuku?
Przepraszam. Chyba cię przestraszyłem.
Musiałam ci przyłożyć. Jesteśmy kwita. Jana.
Aiden, co to za miejsce?
Nasz dom, nasz warsztat. Nasz cały świat, można powiedzieć.
Jesteś milsza od niej.
Ej, spadaj. Sara nie ufa nikomu poza mną. Poza tym walczę lepiej niż ona, więc mogę sobie pozwolić na większą otwartość.